Chodź, idziemy. Chodź. No, chodź, chodź. Ziber. Tam jadą konie. Jesteśmy w Drzonkowie. Zawieźliśmy moją siostrę na lekcję jazdy konnej. I no i mamy godzinkę teraz. I idziemy sobie na spacer do lasu. Spokojnie. Jadą sobie konie. No, jesteśmy sobie w lesie. I robimy sobie przerwę na wodę. Co, Ziber? Mamy takie tą buteleczkę fajną. Od razu z miską. No, siad, Ziber. Siad. Siad. Dobry pies. Teraz czekaj. O, taką. No, napij się. Ziber, do mnie, chodź. Siad. Daj łapę. Dobry pies. Daj drugą łapę. Super. Patrz. Patrz tutaj. Świetnie. Dobra. Czekaj, zobaczę, jak wyszło. Ty się możesz jeszcze napić. Tak, doleję ci jeszcze, bo już mało jest. Masz. Niby jesteśmy w lesie i w cieniu, ale... Ale dalej jest z dwadzieścia osiem stopni. Trochę gorąco, co? Napij się, no. Tu masz, ty. Tu mam ci pokazać? Tu. Z ręki to piję, ale z miseczki to nie chcę.
Czekaj, czekaj, czekaj. Ziber, do mnie. Siad. Oj, ciągnie się za tobą. Siad. Dobrze. Daj łapę. Dobrze. Daj drugą łapę. Świetnie. Patrz. Bardzo dobrze. Nagroda. Super pies. Ciekawe, czy się nagrało. Teraz cierpliwość. Patrz, ja mam coś. Dobrze. Super. Teraz idę zobaczyć znowu, czy się nagrało. Znaczy, jak się nagrało. Raczej. Albo to się sprawdzi potem. Teraz niech się nagrywa. A zrobię jeszcze raz. Ziber, do mnie, chodź. Siad. Dobrze. Daj łapę. Dobry pies. Daj drugą łapę. Bardzo dobrze. Patrz. Super. Nagroda. Dobry pies. To znowu jesteś tyłem do kamery. Wykombinujmy teraz. O, może ja stanę tak? Wtedy się obrócisz tutaj do mnie, co? Się uśmiechasz, szkoda, że nie do kamery. Ziber, do mnie, chodź. Siad. Dobrze. Daj łapę. Dobry pies. Daj drugą łapę. Super. Teraz patrz. Super. Nagroda. I jeszcze teraz na cierpliwość. Pokazuję mu. Jest. Czekaj. Dobry pies. Nie lizał mi ręki, nie gryzł mnie, więc dostał nagrodę. Za to, że cierpliwie czekał. Nie chcesz się może napić jeszcze, Ziber? Bo będziemy się zaraz zbierać. Tu masz wodę. No, chodź. Weź sobie jeszcze łyczka. No, widzę, że tak średnio jesteś zainteresowany. Dobra, teraz odejdź, bo ja będę ten zbierał tą wodę. I żebyś smyczą nie zahaczył o statyw.
I tyle. A Ziber w tym czasie zaczął kopać sobie w piachu. I jak powiedziałem, to akurat się stamtąd zabrał. Bo on nie kuma, że ja próbuję coś tu nagrać, co? No nie kuma, po prostu nie kuma. Nie jego wina. Dobra, woda zakręcona. Cyk, jedno w drugim. Chowam do plecaka. I... No i co? I spadamy. Idziemy z powrotem. Która jest godzina tak właściwie? No, to zaraz będzie kończyła tą jazdę konną. Eee, no. Czy mi zostały jeszcze w ogóle jakieś smakołyki? Tak, jeszcze z pół kieszeni. Dobra, biorę smycz. Bierzemy tutaj gimbala ze statywem. No, jeszcze tylko sobie ją obrócę. No. Idziemy, Ziber, chodź. Się musisz rozciągnąć, czy co? Tak stoisz. No chodź, idziemy. Zmienię sobie rękę. Wolę w prawej trzymać smycz, a w lewej gimbala. O. Weź się ustaw jakoś. No chodź, idziemy, idziemy. Do momentu, kiedy stanęliśmy, to mi nadawał tempo. A teraz się coś ociąga. O, znowu się wczuł. Pewnie czuję tu wszędzie jakieś zwierzęta. Takie dzikie. A oprócz tych dzikich to pewnie jeszcze masę koni. W ogóle zawsze mnie zastanawiało, jak te konie są w stanie wypróżniać się i biec w tym samym momencie. To jest dla mnie jakieś absurdalne. No ale cóż, jak im to nie przeszkadza. Hmm. O tak, trzeba się podrapać. Zaswędziało, co? Ty, bo mnie zaczęły... Nie, no to nie są komary, jakieś muszki inne. W każdym razie jakieś owady na mnie zaczęły siadać, więc musimy trzymać tempo. Żadnych przerw na drapanie twoje, wiesz? Żadnych. Podrapiesz się na końcu.
Teraz nie wiem, czy iść tam, czy tam. Wydaje mi się, że pójdziemy tu. Chodź, Ziber, idziemy. Sarna! Czekaj, czekaj, czekaj. Gdzieś tu była. O, tam biegnie. Ucieka nam. No i uciekła. Nie jestem pewny, czy się nagrało, bo... No bo nie jestem pewny. Bo mnie trochę szarpnąłeś. Psie. Wiesz co? Ym... Wydaje mi się, że chyba źle poszliśmy. Chociaż w sumie tam w ogóle jest jakiś domek po, po środku niczego chyba. Chodź, chodź. Czy ty znalazłeś tą sarnę? Bo ja jej nie widzę tutaj. Ale ja mam wadę wzroku. No niby mam okulary, ale jednak podejrzewam, że ty masz lepszy wzrok ode mnie i tak. I węch. No nie no, widziałem jak ucieka, więc chyba, że jakaś inna została. Idź, idź, Ziber, idź. Bo tu jest wąska ścieżka. Nie, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Zostaw. Masz zakaz jedzenia czegokolwiek z ziemi. To nie jest jedzeniem ode mnie. Idź, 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 idź. Ale tu wąsko. No, Ziber, jazda. Mam nadzieję, że zaraz wyjdziemy na tą główną ścieżkę, bo ciężko się tak z tobą idzie, wiesz? Jednak jak mogę iść obok ciebie, to jest o wiele wygodniej. Zostaw. O! Właśnie biegła tam ta sarna znowu. Musimy być cicho, Ziber. Ale w sumie to tylko ja tu gadam. Nie wiem, gdzie jest. Też podejrzewam, że nie płoszy jej nasze gadanie, a raczej moje gadanie. Tylko po prostu to, że nas widzi.
No, jest już jakaś szersza ścieżka. Przyjemniej się idzie. Odbijemy tu zaraz w prawo i już będziemy przy tej stajni, co wchodziliśmy. O, widać końskie kupy, no to znaczy, że jesteśmy coraz bliżej stajni. Nie wiem, gdzieś tu jest ta sarna, bo ona dalej nie uciekała. Odbiegła tak z dwadzieścia metrów od nas i znowu gdzieś się schowała w chaszczach. A mi się odbija. No, idź, idź. Szkoda, że jeszcze ci nie nauczyłem komendy daj głos. Byś mi dał głos. Czy coś tam. No, wszystko w swoim czasie, nie? Wchodzimy na jakąś polankę. Wydaje mi się, że to jest ta, gdzie zaczynaliśmy, gdzie były te przeszkody takie. Co było tak gorąco w słońcu. I chyba mam rację. Ciekawe, czy tutaj są jeźdźcy. Czy będzie spotkanie numer dwa. Zibera z koniem. Co jest? Że tak nagle idziesz za mną? Nie, pusto. Nie ma. Nie ma. Może to i dobrze. Bo teraz to narwany jest trochę. Nie da się ukryć. Jak zobaczy konie, no to rwie w przeciwną stronę. Ale słyszę jakieś krzyki w oddali. Tylko nie wiem, czy to ktoś na koniu jeździ, czy to na basenie, bo tu zaraz obok jest też basen taki odkryty. Chodź, chodź, chodź. Już wracamy.
O, jeżdżą tam. Na kamerze jeszcze nie widać na nagraniu, ale już widzę. No. No to jednak Ziber będzie miał jeszcze jedno spotkanie. Tam jeżdżą. Kawałek dalej. Nie no. Fajna, przyjemna trasa, tylko trochę piaszczysta. Mam całe buty w piachu. Znaczy mam pełno piachu w butach, o tak. O, no tam sobie jeżdżą. Pod... Yy, tak. Ale się okazuje, że yy, wycieczka konna idzie akurat w tym samym kierunku. A ja dość długo ogarniałem się z gimbalem, z ustawieniem i zdążyły nas dogonić, więc nadrabiamy trochę dystans. No bo jednak konie, duże zwierzęta. Ziber na smyczy, ale nie wiadomo jak tam zareaguje. Lepiej by było, jakby spotkał te konie za ogrodzeniem. Wydaje mi się, że tu mogą w ogóle iść. O, tu. Możemy sobie tu pochodzić. Ziber, dałbyś radę tu skoczyć? Ty, czemu to się tak obróciło? Ej, ej. No czekaj ty. O. Jadą. Tam, o. Chyba nie widać. Zielona koszulka tam taka była. Nie wiem, czy tu można w ogóle chodzić, zaraz się dowiemy. Najwyżej nas wygonią. Niby jest już prawie dziewiętnasta, a słońce dalej tak grzeje. No, ale wziąłem plecak, wziąłem wodę dla psa, także jesteśmy przygotowani na spacer w lesie. Ciekawe, czy przyjadą tutaj, czy nie. Sobie chodzimy na razie, ale jak będą tutaj robiły trening, to nie wiem, czy my chcemy tutaj siedzieć. Najwyżej sobie stąd pójdziemy gdzieś, gdzieś dalej.
Nie ogarniam jeszcze tego gimbala do końca. Czasami sam się gdzieś obróci. Dużo przycisków ma. Niby wiem, co robią, ale nie zawsze. No. Duże są konie, co? Zobaczymy, czy tu się da w ogóle przejść na ścieżkę. Chodź, chodź. Idziemy sobie. No i znowu się obróciłeś. No, ej, ej. No. Gdzie zniknęły te konie? Chyba tu wyjadą. Spokój, chodź Ziber, chodź, chodź, chodź. Myślałem, że przyjadą od tej strony, więc poszliśmy w tamtą stronę. A te konie tutaj. Zaraz zobaczycie. Chodź Ziber, chodź. O, tam jadą. Ziber, czekaj, bo się zaplątałeś. Czekaj, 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 czekaj. O, już. Jakieś fajerwerki? Dobra, chodź, chodź. Tak powiem, pierwszą styczność z koniem jakąś tam miałeś na odległość. Po-, poszczekałeś, zobaczyłeś, że są jakieś większe jeszcze istoty od ciebie. Na dzisiaj wystarczy. Chyba że spotkamy w lesie jakieś inne jeszcze, bo tutaj e, w Drzonkowie to jest dużo tych różnych stajni, dużo instruktorów jazdy konnej i tak dalej. Także no, nie zdziwię się, jak zaraz spotkamy kolejne. Dlatego Ziber cały czas nas myczy, no bo... I to nie dlatego, że się boję o konie, ja się bardziej boję o psa. Raz, że no, mógłby się przestraszyć i po prostu mi gdzieś uciec w las. Tak o. Po prostu. To nie Ziber? Ty tak byś umiał, co? Eee, no. Pobiec dwieście metrów w przeciwną stronę. Dopiero stanąć i ogarnąć, że nikt cię nie goni. Ani że nikt ci nie grozi. No. No oprócz tego mógłby, nie wiem, na przykład podbiec do takiego konia. Na koń też zwierzę. Nie wiadomo, jak zareaguje. No gimbal, co ty robisz?
O. Yy, no. Zostaw, chodź. Koń też zwierzę. Nie wiadomo jak zareaguje, czy go nie kopnie, nie szturchnie. Plus raczej byśmy nie spotkali jednego konia, tylko kilka. Yy, no. Poturbowałyby mi Zibera jeszcze i co? Co tak się oglądasz? Wszystko na luzaku, Ziber. Dobra, na razie robimy przerwę. Bo tu w sumie nic ciekawego nie ma, jakieś kupy koni. Zostaw! No, jak coś ciekawego znajdziemy, to będzie kontynuacja. Czy ja muszę wyłączyć. Dobra. Idziemy, będziemy przechodzili koło koni. No. Więc smycz krótko przy sobie. Jesteś gotów, Ziber? Chodź, idziemy. No, idziemy, idziemy. No chodź, chodź, chodź. Nie ma się czego bać. Jesteś ze mną. Ciekawe, jak koń zareaguje na ciebie. No, idziemy, idziemy. Taki czujny jesteś, widzę, no. Chodź. Co tu się dzieje, co? Co tu się dzieje? A tam inny jakiś pies jest jeszcze. Widzisz? Nie ma się czego bać. Tam jest inny pies, jakiś twój kolega może. Chodź. No. Gwałtowne ruchy. Chodź, Ziber. Dlatego trzymam psa na smyczy. W towarzystwie innych ludzi. No. Wystartował do nas. Chodź, chodź, chodź. Czy już chcesz? Już do auta chcesz? Przestraszyłeś się. Nie ma się czego bać.
Ziber? Dobrze. No, super. To na tyle chyba. Wszedłbym tam, ale, ale po co? Na razie kończymy. Jak znajdziemy coś ciekawego, to nagramy część drugą. Tymczasem Ziber, stop, siad. Dobry pies, czekaj. Nagroda. A ja wyłączę. Ty sobie jedz, a ja wyłączę. Albo jeszcze nagram jakieś. No.